2015 rok jest wyjątkowy dla Teatru Lalki i Aktora Kubuś. To rok jubileuszu 60-lecia istnienia. Założycielem teatru, który na początku działał jako stowarzyszenie oraz pomysłodawcą jego nazwy, był Stefan Karski.
Jubileusz jest to wyjątkowa okazja, żeby zaprezentować ciekawe spektakle, ale też wrócić do historii. I jednym z ważniejszych wydarzeń tego roku jubileuszowego będzie prezentacja, w zasadzie wystawa lalek i projektów, które brały udział w spektaklach Teatru Lalki Aktora Kubuś.
A ta otwarta zostanie w czerwcu w Muzeum Historii Kielc. Poza tym w pierwszej części jubileuszowego roku Kubusia czekają nas 4 premiery. Na początek, już 10 stycznia, Pan Bam i Ptak Agrafka. Pierwsza w Polsce pantomima dla dzieci w reżyserii Bartłomieja Ostapczuka według opowiadania Andrzeja Kuby Sielskiego. 17 stycznia polska premiera prezentowanych już w Turcji sklepów cynamonowych na podstawie prozy Bruno Schulza. To teatr lalek dla dorosłych w reżyserii Roberta Drobniucha we współpracy Kengisa Ozeka z Turcji. A to nie koniec nowości. W planach są też premiery spektakli Misiaczek, Dziadki, Dziadki oraz Biały Klaun. Publiczność będzie miała także okazję obejrzeć przedstawienie Śmieciowy Potwór, gościnnie prezentowany przez Cengiz Ozek Shadow Theatre w Stambule. W roku jubileuszu realnych kształtów nabiera pomysł przeniesienia teatru do większej siedziby, budynku przy ulicy Zamkowej.
Przygotowujemy koncepcję budynku, nowego budynku teatru. Mamy nadzieję, że pod koniec tego roku rozstrzygną się konkursy w ministerstwie i będziemy mogli cieszyć się nowym budynkiem Teatru Kubuś. W naszych planach jest otwarcie dwóch scen w teatrze, też dużego foyer, galerii lalki, więc myślę, że widzowie będą bardzo dobrze czuli się w tym miejscu.
Ta nowa siedziba, jak podkreśla dyrektor Kubusia, to będzie przeniesienie się w XXI wiek.